Cześć, z tej strony Paweł z kanału Fly Truck. Dzisiaj zabrałem Was do Pyskowic. Pokażę Wam stary dworzec kolejowy oraz postaram się pokazać Wam jak najwięcej, największą część skansenu kolejowego. W sumie takiego troszeczkę widać opuszczonego. Tam kawałek dalej widać wagony. Zobaczymy, czy uda się do nich dojść. Słoneczko nam dopisuje dzisiaj, także może coś ciekawego nagram. Także zapraszam. Tak, tutaj właśnie widzimy starą lokomotywownię. A tutaj dalej, spróbuję tam podejść, widać obrotnicę starą. Wjeżdżała, tu wjeżdżała lokomotywa, w tamtej budce e, siedział, nie wiem, dróżnik. Obracał taką korbą jak ta tutaj. I obrotnica się obracała i ustawiała lokomotywę na odpowiedni tor. A tu mamy właśnie budkę. No widać, nic w środku nie ma. To jest całe urządzenie. Nie wiem, czy coś, czy coś widać, bo słońce dosyć mocno świeci i tak ja na podglądzie średnio niektóre rzeczy widzę. Więc podejdziemy, może gdzieś jakaś szczelina będzie, zajrzymy do środka. Tu widzę, że, się, że niestety dojście do, do lokomotyw, do wagonów jest zamknięte. Widzę jakąś szczelinę. Tak, tak w środku wygląda lokomotywownia. A tu są stare wagony. Jeden z wagonów, który mi się najbardziej podoba, czyli Piętrus. Tak, a obok widać jest linia kolejowa, normalna, zelektryzowana. Jadą pociągi, ten akurat w kierunku Wrocławia.
Się udało złapać, chociaż z drugiej strony tutaj pociągi nie są rzadkością. Więc idziemy dalej. Zszedłem troszeczkę na taką boczną ścieżkę. Zobaczymy, może gdzieś tu dojdę. No i tak idę. Z tego co widzę, to ilość wagonów i lokomotyw może być nawet porównywalna jak w Chabówce. Także kurczę, no nie jest to tak rozpromo- rozpromowane jak w Chabówce. A szkoda, bo widać dużo fajnych wagonów. Czyżby to był, no pewnie poprzednik N pięćdziesiąt siedem. Ale jakie numery on miał, to nie pamiętam. Nic, podejdziemy tam dalej, bo już widzę, tu płotu nie, płotu nie ma. To podejdziemy tu zobaczyć, tylko spróbuję poszukać jakiegoś normalnego wejścia. Tak idąc i szukając wejścia na górę, właśnie się zorientowałem, że idę po starych bocznicach. Widać, podkłady leżą. To możliwe, że była jakaś rampa rozładunkowa. A tam dalej w głąb lasu są stare mosty po niemieckie. Dosyć ciekawej konstrukcji. Nie wiem, zobaczę, może się uda tam podejść bliżej. Kurczę. A tu są, jeżeli się nie mylę, to wagony, no dokładnie, piaskowe. Takie kiedyś jeździły do mostu posadzkowego Wojciech. Podejrzewam, że ciągnięte nawet możliwe, że przez którąś z tych lokomotyw, które tu stoją. Teraz stoją tutaj, niszczeją, chociaż z drugiej strony i tak to jest według mnie lepszy los niż rozebrane. Rozebrane i przetopione. A tu mamy a tu mamy wagon. Ojku, nie pamiętam jak one się nazywają. Węglarka, potocznie mówiąc. Wagon na węgiel i wodę, tak podejrzewam. To jakaś mała cysterenka. I mniejsze lokomotywy. Nic, spróbujemy tam dalej podejść. Może nikt mnie nie pogoni, może, może nikt nie zrobi mi problemu, że tu chodzę. W sumie nie było nigdzie żadnego znaku, że zakaz wejścia czy coś w ten deseń. A tutaj to tak chyba hobbystycznie. No tu już nie będziemy wchodzili, bo widać, tabliczka jest.
O proszę, przekazano do Muzeum Kolejowego w Pyskowicach. piątego września dwa tysiące piątego roku. Taka ładna lokomotywa. No, yy, właśnie się zorientowałem, że tutaj w hali stoją odremontowane. Nie wiem, czy coś zobaczycie. Znaczy muszę się dowiedzieć, jak, jak się tu umówić na zwiedzanie w razie czego jakiejś właśnie hali. Jak ktoś z was wie, to bardzo bym prosił o informację, może być w komentarzu dla większej ilości ludzi, albo, albo na priv możecie mi podesłać. No tu widać pozasłaniane. A, w sumie z drugiej strony, żeby ktoś nie wybijał szyb. Tu lokomotywa z węglarką. Tak, tu jest węglareczka. No tu coś przygotowane podkłady. Ciekawe, co tu będzie kładzione na nich. Albo, albo odrestaurowywane. Tu widzę, jakiś tor jest z boku. A, dobra. Już wiem. Już wiem. Tor na wykładu tutaj. Tak, a tu mamy dźwig stary. Piękna wieża. <laughs> Piękna jak dla kogo? Dla mnie piękna. Powiedzcie mi w ogóle w komentarzach, dajcie znać, czy interesują was w ogóle takie rzeczy, jak teraz pokazuję. Stare pozostałości. No, są jakieś takie niskie okno, może tu coś będzie widać? No, nie za bardzo. Jesteśmy tutaj przy tej zburzonej części, która się zapadła. Do tamtej części, gdzie jeszcze jakieś pozostałości są, to, to nie dotarliśmy. No nic, no tak to wygląda.
Nic, idziemy dalej w stronę mostów. Tam się porozglądam, może coś ciekawego znajdę. Wystartuję też gdzieś tam dronem. Polatam, pokażę wam. Jeszcze raz bardzo proszę o łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Jeżeli oglądasz ten filmik, nie subskrybujesz, podoba ci się on, zasubskrybuj. Będę ci bardzo. A tutaj znalazłem cysterny z K W K Rydutowy tej platformy oraz ciekawostka, wagon <laughs> wagon, z którego wyrasta drzewo, także już tu drzewo albo jakieś grubsze krzaki, także już tu sporo stoi. No. I tak to wygląda. Też, też chodząc tutaj, o proszę, produkt Huta Łabędy siedem trzy, K W K Marcel i Talboty. Jeżeli dobrze kojarzę, to Talboty się są. No, w sumie trochę się przeszedłem. Tam w oddali widać skansen. A tu dalej mostów nie widać. Chcę wam pokazać taką rzecz, taką przestrogę, jak chodzicie, o, pełno pajęczyny, jak chodzicie takimi szlakami starymi, gdzie wiadomo, kiedyś tędy jechały pociągi, to było dużo metalowych rzeczy. Uważajcie bardzo, bo można się naciąć. Wygląda jak patyczek, a to metalowy pręt. Można się naciąć. Także eksplorując takie miejsca, bardzo uważajcie. No, ciężko było. Dalej się przedzieram przez gęstwiny, ale tam tadam, dotarłem. <laughs> Co prawda nie tak jak chciałem, bo chciałem od dołu, a jestem na górze, ale ale jak to mówią, też jest zajebiście.
Chyba widzieliście, jak daleko od skansenu są te mosty. Jaki kawałek musiałem przejść i mam nadzieję, że wam się podoba. Lecimy. No, gimbal wyłączony. Raz, że dużo się napracował, a dwa, że e, nie chcę go zniszczyć. Mamy nastawnię, czy nastawnię, zwrotnicę. Spróbujemy ją przestawić. Nikogo nie ma w pobliżu. Może nikt nie opierdzieli. No i przestawiłem. Przestawiłem. Fajna zabawa. Dobra, trzeba ją z powrotem przestawić, żeby nie było. Kamyczek z powrotem odkładamy, tak jak był. No, idziemy dalej. Korciło mnie przy którejś zwrotnicy. Tylko nie chciałem zepsuć. Mówię delikatnie, delikatnie, a to się okazuje, że to trzeba użyć trochę siły. No ale nic. <laughs> Można powiedzieć jedno, jedno małe marzenie spełnione. Zwrotnicę przestawiłem. <laughs> Fajnie. Ja tutaj skakałem po krzakach, tam dalej. To taka elegancka drabinka. Ale patrzcie, ten skansen jest skansen przy głównej linii kolejowej Katowice-Wrocław. W takim stanie. Masakra. Ciekawy jestem, że władze tutaj Górnego Śląska nie wezmą się za to, przecież to, to by była dobra inwestycja. Podejrzewam, że nawet by się zwróciła. O kurde. Popatrzcie, tam jaka perełka jeszcze po niemiecki na napis. Fajne są takie miejsca. Tylko szkoda, że tak zaniedbane. A tam gdzieś jest dworzec kolejowy. Fajnie by było dostać się jakoś, kurde, na drugą stronę. O, tam już widać perony. Obok tego będzie dworzec kolejowy. O, a tu jest, nie wiem, czy to jakaś nastawnia stara, czy co, ale nawet widać u góry ślizgi. Będę musiał iść linię wysokiego napięcia.
Tak. Nic, idziemy na dworzec. Tak, i tutaj widzimy właśnie dworzec stacji Pyskowice. Niegdyś jeden z większych dworców tutaj w okolicy. Jedna z większych stacji w ogóle w okolicy. A dzisiaj, jak widać, tutaj w tym budynku ma być... Yy, budynek ma zostać odremontowany i ma być w nim Muzeum Kolejnictwa. Mam szczerą nadzieję, że jak ten budynek skończą, to i skansen, który jest nieopodal, odremontują. No, także na dzisiaj to by było tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli dotarliście do tego momentu, piszcie w komentarzu Talbot. I proszę o łapki w górę, komentarze i subskrypcję. Jeśli nie subskrybujesz, to subskrybuj. Jeżeli ci się nie podoba, zawsze możesz odsubskrybować potem, także nic. Lecę do domciu odpoczywać. Dzięki. Ciao.